Witam wszystkich, z tej strony Szwajcar. W tym nagraniu będzie o krypto, a tak naprawdę dzisiaj mamy 18 października i jak większość wie, czekamy na zatwierdzenie ETF-ów na Bitcoina. 15 października został zatwierdzony jeden ETF, tylko że na futures BTC. To nie jest to, o co chodzi ogólnie w branży krypto. To jest taki właśnie pośredni ETF, gdzie futures jest kwotowany na rynku regulowanym. Natomiast tutaj chodzi o ETF-y, które będą skupowały Bitcoina z rynku spot. A na to SEC nie wyraża zgody od już bardzo dawna. Po prostu przekłada decyzję o kolejne 30 dni, a nawet dłużej. Także dzisiaj może być duże rozczarowanie, jak i tutaj, jeśli będzie ta decyzja zatwierdzająca, to duży entuzjazm. Według mnie będziemy mieli jak zawsze, czyli możliwy jest bardzo mocny ruch. A jak widać tutaj z 40 tysięcy wzrost do 63, czyli o 23 tysiące w górę. Bardzo mocny wzrost, ale według mnie teraz kolejny ruch może być równie mocny. Wczoraj technicznie jeszcze tutaj zaliczaliśmy krawędź overbalansu, czyli mieliśmy zejście do krawędzi i znowu podejście w górę. A jeśli ktoś nie wie, no to teraz niech uważa. Rynek rośnie. Mamy trend wzrostowy. Tutaj mamy największą korektę i tutaj mamy tą samą wielkość korekty. Dokładnie, żeby każdy to zauważył, no to odmierzamy od lokalnego wierzchołka do dołka. Tutaj mamy zakres. Od wierzchołka odmierzamy do dołka, mamy krawędź i jak widać jest reakcja już na 90%. Po Twitterze można zauważyć, że niektórzy wstawiają już rakiety w stylu Bitcoin. Tutaj leci rakietą w górę. Inni w drugą stronę próbują odradzać Bitcoina, próbują tutaj przekazać, żeby realizować zyski z Bitcoina, gdzie alternatywą jest dobra, tania chińszczyzna. Dolar, złoto i srebro, a kryptowaluty są drogie. Taka narracja w sumie jest, można powiedzieć, Wydaje się racjonalna, niestety, ale to, co jest drogie, może być jeszcze droższe. I często właśnie tak jest na rynku, że nie liczy się to, żeby tanio kupić, drogo sprzedać, ponieważ możemy przegapić okres największego wzrostu. Jeszcze szybki rzut okiem na order book. Tutaj z godziny około 9 rano 18 października i widać bardzo mocno wyrównany popyt z podażą w odległości 5000 od ceny, czyli 58 tysięcy, 57 milionów, a tutaj analogicznie 67 tysięcy, 63 miliony, tutaj 26, tutaj 32, także różnicy jest około 5-6, także praktycznie jest to wyrównane. Pytanie, jaka może być zmienność podczas właśnie wydawania decyzji? Według mnie w okolicach 10-15 tysięcy nawet. Także lepiej być po prostu przygotowanym na taką podwyższoną zmienność. A do tradingu lepiej rozgrywać to, co ma bardzo dużą zmienność. Czyli tak jak tutaj na przykładzie z 15 października token KEEP, mamy 14:56, jest po w sumie trzech mocnych falach wzrostowych. Teraz był w korekcie od szczytu, czyli w okolicach 1,15 do 0,92. Co mamy dalej? Mamy dalej spadek do okolic 0,66 i następnie nowy szczyt przy 1,20, czyli 0,90. Ta cena była tutaj. Także tak czy tak, to co jest zmienne, dalej będzie zmienne. A jeśli spadnie ta zmienność bardzo mocno i w ogóle nie będziemy już w takim kanale zmienności, no to lepiej nie handlować takich eventowych tokenów. Kolejny inny przykład. Token SFP. Tutaj wpis został napisany 13 października o 11:57. Zauważcie, w jakiej cenie jest ten token. 1,67. Wydawałoby się, że są to absolutne szczyty. Mamy plus 70% wzrostu. A co było dalej? Mamy dalej nawet 3 dolary. Tutaj z innego postu możemy zobaczyć, że cena była nawet powyżej, no w okolicach 2,82. Także później były bardzo mocne wzrosty z tych 1,68. Dodam też, że wszystko jest rozgrywane podczas live tradingu w grupie Crypto Trading.
która wystartowała 1 września i cały czas będzie działała do 1 marca kolejnego roku. Teraz obecnie jest live trading z Binance Futures. Niedługo będzie też dołączony drugi live trading z giełdy Gate.io. Co do live tradingu, to jest zrobiony dlatego, żeby poprzeć analizy właśnie tradingiem, a nie tylko tak jak inni pokazać możliwy wzrost, a za 3 dni możliwy spadek. Lub zmanipulować w ten sposób, że pokazujemy wzrost, a jeśli będzie spadek, to przemilczamy temat. W tradingu zawsze to wyjdzie. Jeśli nastawimy się na wzrost, kupimy coś, a to spadnie, to widać właśnie stratę. Widać też money management, czyli zarządzanie kapitałem. Podejmowane ryzyko, jakie są zyski, jakie są straty na transakcji, ile zarabiamy na wejściu w pozycję, w jakiej cenie wychodzimy ze stratnej pozycji, widać właśnie wszystko. Informacje o grupie Crypto Trading w opisie do tego nagrania. Jeszcze słowo co do długości tych live tradingów. Tutaj jest ustawione nagranie 13 października i trwa ono nieprzerwanie do dzisiaj. Jest wyłączane tylko w momencie rozłączeń internetu lub innych technicznych kwestii. A tak jest pokazywane w sposób ciągły, czyli 24 godziny na dobę. Cały czas, ponieważ rynek krypto handluje także w weekendy, czyli w soboty, niedzielę. I na sam koniec jeszcze ogłoszenie na temat Trading Skill edycji 8. Ruszyła już rejestracja, została otwarta 15 października. Niedługo też będą oficjalne zaproszenia dla osób, które otrzymały najwięcej głosów w głosowaniu na grupie traderów w specjalnej ankiecie. Łączna pula nagród w 4 fazach to 70 tysięcy złotych. Uruchamiamy klasyfikację pucharową. Także w każdej fazie będzie można otrzymać punkty. Oczywiście premiujemy tutaj tylko i wyłącznie zyskowne wyniki. 4 fazy, nagrody łączne to 70 tysięcy. Oczywiście w każdej fazie również są nagrody. 5 miejsc otrzymuje nagrody pieniężne, natomiast od 6 do 10 są nagrody dodatkowe. W klasyfikacji pucharowej będą nagrody od miejsca pierwszego do piątego, a od miejsca szóstego do 15 będą specjalne nagrody dodatkowe. Również uruchamiamy na czas trwania rywalizacji Zoom GT, czyli kanał dyskusyjny, gdzie uczestnicy Trading Skill będą mieli prawo głosu, a za merytorykę przyznajemy mnożnik razy 1,5 do nagród. Czyli jeśli dana osoba otrzyma pierwsze miejsce, przykładowo 5000 złotych, to z mnożnikiem otrzyma 7,5 tysiąca złotych. Link do rejestracji jest w opisie do tego nagrania. Teraz już pozdrawiam i jak zawsze nie gridujcie, tylko piramidujcie zyski.